Cześć, tu Babka z Majcy. W dzisiejszym odcinku całkowanie przez części. Nieco trudniejsze niż całkowanie przez podstawianie. Zobaczcie, o co w nim chodzi. Zobaczmy całkę x sinus x dx. Niestety nie poszłoby nam ani z funkcji elementarnych, ani z całkowania przez podstawianie. To znaczy, że spróbujemy nową metodę. Będziemy tutaj szukać dwóch funkcji. Jedną z tych funkcji będziemy różniczkować, a drugą funkcję będziemy całkować. Na razie nie wiecie, skąd ja to biorę, a biorę to stąd, że przeliczyłam w swoim życiu kilkadziesiąt albo set tysięcy całek. Jak przerobicie tyle całek co ja, to od razu będziecie wiedzieć, jakie funkcje podstawiać. Za u biorę x, za v' biorę sinus x. Na razie czarna magia, ale zaraz Wam powiem, o co chodzi. Tą funkcję, którą wzięłam jako pierwszą, będę różniczkować, czyli robię z niej pochodną. A tą, którą wzięłam tutaj, będę z niej robić całkę. Całka z sinus x to jest minus cosinus x. No to sprawdźmy, pochodna z tego to jest sinus x, zgadza się. Czary mary zrobiłam, a teraz jeszcze lepszy hit będzie, bo teraz wynik tej całki to jest tak. Mnożę u razy v, czyli mam minus x cosinus x minus całka u prim razy v, czyli minus całka tego, co jest tutaj na dole, muszę wymnożyć, czyli 1 razy minus cosinus x, czyli minus cosinus x dx. Policzę to do końca i zaraz wrócę jeszcze raz do tego schematu, który tutaj był. No to minus pójdzie przed całkę, czyli będę miała tutaj plus całka z cosinus x, czyli wynik minus x cosinus x plus całka z cosinusa, a całka z cosinusa to jest sinus x. I jeszcze plus c. Ok, sprawdźmy sobie, czy rzeczywiście pochodna prawej strony to jest to, co jest pod całką. To zrobię tutaj sprawdzenie i liczę pochodną z tego. Tu jest pochodna iloczynu, czyli pochodna pierwszej funkcji minus 1 razy cosinus x plus pierwsza bez zmian razy pochodna z cosinusa minus sinus x i jeszcze plus pochodna sinusa plus cosinus x. No to minus cosinus x plus cosinus x, minus i minus się skraca, x sinus x, czyli spoko, wyszło mi dobrze. To sprawdzenie to robię tylko po to, żebyście zobaczyli, że zawsze jak zrobimy pochodną prawej strony, to wyjdzie nam to, co jest pod całką, o ile dobrze policzyliśmy. Jeszcze raz, co tutaj się stało? Biorę jedną funkcję, to jest moje u, Z niej zrobię pochodną, czyli pochodna z x to jest 1. Drugą funkcję oznaczam v', to jest sinus x. I tu całkuję, czyli robię całkę z sinus x, to jest minus cosinus x. I wynik to jest u razy v, czyli po przekątnej mnożę minus x cosinus x minus całka to razy to. No to minus cosinus x dx i później już liczę. No to zobaczmy, ile to będzie całka z x logarytm naturalny z x dx. Podobnie jak wcześniej, za u biorę x, pochodna z tego to jest 1, a za v' biorę logarytm naturalny z x. To tutaj miałabym scałkować, ale nie było wzoru na całkę z logarytm naturalny z x dx. Nie, skoro nie było wzoru, to musiałabym to liczyć jakoś innymi wzorami. Wobec tego ten pomysł, żeby zrobić to w ten sposób, że za u biorę x, a za v' biorę logarytm naturalny z x, no nie do końca jest dobry, znaczy może być dobry, jeżeli umiecie policzyć całkę z logarytm naturalny z x, ale na razie myślę, że tego nie potrafimy. To może tak być, że musiałam wybrać odwrotnie, czyli spróbujmy zrobić, czy wyjdzie nam ta całka, jeżeli za u wezmę logarytm naturalny z x, a za v' wezmę x. Sprawdzamy, czy jakbyśmy odwrotnie dali, to czy byśmy mieli łatwiej do policzenia. Czyli nie wyszło mi w tę stronę, to sprawdzam. Za u biorę logarytm naturalny z x. Pochodną z tego umiem policzyć, to jest 1 przez x. Za v' biorę tą drugą funkcję, czyli x. Całka z tego to jest x do drugiej przez 2. No to mówię całka z tego, nie piszę tutaj plus c, nie? I teraz zobaczmy. X kwadrat przez 2 razy logarytm naturalny z x, tak? Bo miałam pomnożyć u razy v, minus całka mnożę 1 przez x razy x kwadrat przez 2 dx. Czyli mam tak, x kwadrat przez 2 logarytm naturalny z x minus, tu będzie 1 druga przed całką, a całkę mam zrobić z x dx. To jest x kwadrat przez 2 logarytm naturalny z x przepisuję, minus 1 druga razy x do drugiej przez 2 plus c. Czyli daliśmy radę policzyć. Chciałam Wam pokazać, że jak mamy dwie funkcje i musimy podjąć decyzję, jak mamy taką intuicję, że musi być to całkowanie przez części, czyli jedna funkcja, będę z niej robić pochodną, a z drugiej funkcji będę całkować. Często jest tak, że Robię pochodną z wielomianu, zmniejszam sobie wtedy stopień tego wielomianu. Ale tak jak w tym przypadku, lepiej było robić pochodną z logarytm naturalny z x, bo jak tutaj dałam logarytm naturalny z x, to napotkałam na problem i nie za bardzo wiedziałam, jak policzyć całkę z logarytmu. Na razie nie wiedziałam, ale za kilka odcinków będziemy wiedzieć, jak tą całkę też można było policzyć i może by nam coś wyszło z tego. A może nie. Dlatego ten sposób drugi, który zrobiliśmy, zamieniliśmy sobie tutaj te funkcje, no, okazał się dobry, doprowadził nas do wyniku. Jako zadanie domowe możecie sobie sprawdzić, tak jak tutaj, czy rzeczywiście jak zrobimy pochodną prawej strony, to wyjdzie nam funkcja, która jest tutaj pod całką. A my idźmy do kolejnego przykładu. Dobra, będziemy liczyć taką całkę. Jesteśmy w odcinku całkowanie przez części, więc przypuszczacie już, że będzie to całkowanie przez części i że będziecie musieli wybrać dwie funkcje. Jedną oznaczymy jako u, drugą oznaczymy jako v'. Czasami na ćwiczeniach ćwiczeniowcy nie wpisują tutaj u i v', tylko wpisują f i g'. Czyli tutaj pierwszą funkcję oznaczają jako f, drugą funkcję jako g' i tak samo tutaj różniczkują, tutaj całkują. Ok, to teraz zagadka dla Was. Jaką funkcję lepiej wziąć za u, a jaką za v'? No i tak jak zazwyczaj Wam polecam, spróbujcie zrobić ten przykład sami i wróćcie do mnie, sprawdźcie, czy wyszło nam tyle samo. Ja tutaj za u wezmę x kwadrat, to pochodna z tego to będzie 2x, a za v' wezmę e do x, to w takim razie v to będzie e do x. No ja tutaj napisałam du, mogłam napisać u', bo wcześniej tak pisaliśmy u', to może trzymajmy się już tego, co było. Czyli u' to jest 2x. Teraz z zasady całkowania przez części mnożę u razy v, czyli x kwadrat razy e do x i mam odjąć całkę 2x e do x dx. To co wiem, to że dwójka pójdzie mi przed całkę. No to będę miała teraz tak. X kwadrat e do x minus 2 razy całka x e do x dx. I teraz zagadka. Ile wynosi ta całka? Ani nie jest to całka z funkcji elementarnych, ani nie jest przez podstawienie. Ta całka znowu idzie przez całkowanie przez część. Czyli musimy zrobić teraz całkowanie przez części dla tej całeczki, która nam tutaj wyszła. I tutaj spróbujmy znowu. Za u weźmiemy x, pochodna z tego to jest 1, a za v' e do x to wiecie, że całka z e do x i pochodna z e do x to jest e do x. Ok, co mamy teraz? I teraz uwaga, uwaga. Cały ten początek przepisujecie i o tej dwójce pamiętacie.
Czyli mamy tak, x kwadrat e do x minus 2, a tu w nawiasie będę wpisywać całkowanie przez części tej całeczki, którą rozpisujemy. Czyli to będzie x e do x, tak, mnożę to razy to, minus całka to razy to, czyli 1 razy e do x dx. A ta całeczka to jest e do x. Czyli mam tak, x kwadrat e do x minus, teraz przez 2 sobie pomnożę, 2x e do x minus i minus da mi plus 2 e do x plus c. No to była taka bardzo fajna, ciekawa całeczka, gdzie dwa razy musieliśmy zrobić całkowanie przez części. Oczywiście w kolejnych odcinkach będą takie całki, gdzie będziemy mieć na przykład całkowanie przez części, a później całkowanie przez podstawianie, albo dwa razy całkowanie przez podstawianie, albo jeszcze jakieś inne miksy, które mogą się pojawić.